Moi drodzy, witamy bardzo serdecznie. dwudziestego siódmego kwietnia. Moi drodzy, drugie ogólnopolskie zawody w speedballu Volancup dwadzieścia cztery Junior, czyli dla naszych miśków. Bardzo fajnie, że trybuny są już prawie całe zajęte. Myślę, że kibice jeszcze dotrą do nas.
Dobrze, a ja standardowo powiem, że mi jest miło, że przyszliście i że jest sobota rano dziewiąta pięć, a po niektórzy wstali, o której pan wstał? O piątej. No, wstali o piątej, a ty o której wstałeś? O trzeciej. <laughs> O trzeciej wstali z Lubania jechał, żeby tu przyjechać, żeby w zawodach wziąć udział, więc się bardzo cieszę, że przyjeżdżają ludzie, że przyszliście tutaj, a nie siedzicie w domu i nie zamulacie w sobotę, tylko przyszliście coś zrobić fajnego. Więc bardzo mi jest miło, właśnie po to to robimy, właśnie po to przyjeżdża Jacek i tutaj opowiada te swoje historie, a dopiero zaczyna. <laughs> Także dziękuję i brawo dla was i za chwilę zaczynamy. Dajcie nam pięć minut. Dzień dobry, witamy Państwa na drugim ogólnopolskim turnieju w Speedball Volancup. Druga edycja Volan Cupu, e, tym razem zasponsorowana, wsparta przez e, województwo małopolskie i wsparta przez Radę Dzielnicy dwunastej Bieżanów Prokocim. Bardzo się cieszę, bo zawodnicy rywalizują, jest ich ponad setka, przyszły dzieci grać w sobotę rano, zamiast siedzieć w domu i zamulać i spać, bo, bo sobota, to są tutaj i rywalizują, i się dobrze bawią, i na trybunach atmosfera, i mamy profesjonalnego pana prowadzącego i on zadaje dziwne pytania i w ogóle jest fajnie, e, także fajnie, że jesteście z nami, bardzo się cieszę i trzymajcie kciuki za swoich faworytów.